Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Podstawowym zadaniem oleju silnikowego jest smarowanie ruchomych części silnika w celu zmniejszenia szkodliwego wpływu sił tarcia. Odpowiednio dobrane oleje maszynowe zapobiegają gromadzeniu się osadów węglowych, minimalizują powstawanie tlenków. Nie należy jednak mieszać smarów różnych typów. Zanim dowiesz się, jaki olej wlewa się do silnika, konieczne jest zrozumienie podstawowych właściwości płynów smarujących. Rodzaje olejów silnikowych do silnika samochodowego. Istnieją trzy główne rodzaje olejów silnikowych do silników samochodowych. Mają one różne podstawowe właściwości chemiczne. Mają różne technologie produkcji, początkowy zestaw komponentów, specyfikacje i przeznaczenie. Główne rodzaje środków smarnych. Środki smarne dziela się na oleje syntetyczne, mineralne i półsyntetyczne. To, jaki rodzaj smaru należy umieścić w nowym silniku, jest określone w jego specyfikacji, ale producenci dążą do uniwersalności. Nowoczesne silniki tolerują każdy rodzaj oleju. Półsyntetyczny sercem smarów półsyntetycznych SA podstawowe kompozycje smarów mineralnych. Właściwości i mineralki SA ulepszane poprzez dodanie różnych dodatków w określonych proporcjach. Oleje półsyntetyczne mają dobre właściwości smarne, które SA niemożliwe w przypadku czystych produktów ropopochodnych. Bez drastycznego wzrostu ceny uzyskuje się produkt o wymaganych parametrach. Kompozycje i proporcje składników dodawanych do surowców mineralnych określają właściwości przyszłych półsyntetyków, szeroko stosowanych w silnikach z przebiegiem w celu wyrównania strat tlenku węgla. Mineralne wytwarzane z ropy naftowej i jej pochodnych w procesie destylacji z późniejsza hydrorafinacja lub wypieraniem kwasem niższych frakcji oleju opałowego. Zakres temperatur stosowania jest niezwykle szeroki, ale niemożliwe jest zapewnienie takiej samej wydajności w wartościach termicznych biegunów. Syntetyczny najdroższy smar w produkcji. Maksymalna odporność na przegrzanie. Stabilność strukturalna umożliwia stosowanie płynów syntetycznych w temperaturach krytycznych bez utraty właściwości smarnych. Produkowany w procesie wieloetapowej syntezy organicznej i oczyszczania pierwotnych węglowodorów, co wpływa na ostateczną cenę produktu. Zachowuje również swoje pierwotne właściwości w niskich temperaturach. Wpływa na żywotność i wydajność silnika ze względu na stabilną płynność w każdej temperaturze, w tym podczas rozruchu i rozgrzewania silnika spalinowego samochodu. Sposoby określania rodzaju oleju w silniku samochodowym.
Kupując samochód na rynku wtórnym, konieczne jest określenie rodzaju środków smarnych stosowanych w silniku oraz daty ostatniego przeglądu. Czasami poprzedni właściciel nie jest w stanie jasno wyjaśnić, czego używał. W takich wyjątkowych okolicznościach można spróbować samodzielnie sprawdzić skład smaru. Po kolorze i zapachu różne rodzaje smarów różnią się kolorem. W zależności od ilości dodatków, kolor olejów może wahać się od jasnożółtego do umiarkowanie czerwonego. Jednak ta metoda określania rodzaju płynu ma zastosowanie tylko do świeżego, niedawno napełnionego smaru. Gdy przebieg przekroczy pół tysiąca kilometrów, kolor zmienia się na ciemnobrazowy. Uniemożliwia to określenie rodzaju smaru z wystarczającym stopniem pewności. Różnica w zapachu smarów jest bardzo niewielka. Ponadto podczas planowanej wymiany w silniku pozostaje niewielka ilość zużytego środka smarnego, co ma decydujący wpływ na ogólny zapach końcowy. Ta metoda określania składu smaru jest zatem mało informatywna. Lepkość oleju jako kryterium określania odmiany nie jest najlepsza metoda. Dla klasycznych modeli przemysłu motoryzacyjnego ustalono surowe wymagania, które umożliwiły wyciągnięcie wniosków na temat lepkości rodzaju smaru z niewielkiej listy zadeklarowanej w specyfikacji. Ostatnio metoda ta stała się nieistotna, a przepisy zostały zmienione i rozszerzone. W przypadku nowoczesnych samochodów marki stosowanych olejów nie SA ograniczone. Nie jest już możliwe analizowanie składu smaru na podstawie płynności. Oznaczanie za pomocą analizy laboratoryjnej metoda, która w 100% gwarantuje określenie rodzaju stosowanych płynów smarujących. Analiza laboratoryjna wykaże nie tylko rodzaj oleju, ale także jego skład. Możliwe jest sklasyfikowanie procesów zachodzących w silniku, zidentyfikowanie ewentualnych problemów, warunków temperaturowych, a nawet kompletności spalania paliwa. Analiza laboratoryjna jest najskuteczniejsza metoda określania składu środka smarnego i nie tylko. Jedyna wada jest wysoki koszt badań. Czy konieczne jest płukanie silnika podczas wymiany oleju? Istnieje szereg przypadków, w których płukanie silnika przy wymianie środka smarnego nie będzie wymagane, a nawet może być szkodliwe. Samochód został zakupiony na rynku pierwotnym, w salonie samochodowym, poprzednie przeglądy były zawsze wykonywane na czas lub wcześniej. Punkt konserwacji został wybrany świadomie, nigdy nie uzupełniano smaru, NP. Na drodze. Nieprzestrzeganie zachowania termicznego silnika przyspiesza rozkład środka smarnego na frakcje. Właściwości płynu ulegają znacznemu pogorszeniu. Gromadzą się tlenki i zanieczyszczenia. Usunięcie tego typu odpadów jest warunkiem wstępnym funkcjonowania jednostki napędowej. Podczas wymiany oleju w samochodach zakupionych na rynku wtórnym zaleca się przepłukanie silnika.